Cześć, witam w tym odcinku tutaj legolord K. I dzisiaj mam zamiar pokazać na odcinku mój stary katalog Lego z 2015 roku, który znalazłem niedawno w szufladzie na działce. No to bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Tutaj jest reklama katalog Lego 3D, aplikacja nie najgorsza, nie najlepsza. Znaczy nie próbowałem jej instalować, to jest spis treści. Dla małych rączek, kiedy dzieci rosną, kreatywne budowanie, specjalnie dla dziewczynek, dla młodych bohaterów, świat fantazji dla doświadczonych budowniczych. Tutaj są duplo, duplo pominę. Czekaj, kończ. Tutaj dalej są takie. O, a nie, to jeszcze to. O, i tutaj się zaczyna dla mnie coś ciekawszego. Zestawy z Classic. Proszę za tą przerwę, tutaj są zestawy z Classic różne. Takie płytki są naprawdę całkiem drogie, się okazuje. Tu z Kreatora. Tu jeszcze więcej z Kreatora. Tu jeszcze, jeszcze więcej z Kreatora. Tu jeszcze, jeszcze, jeszcze więcej z Kreatora. Tutaj z Mixels. Szkoda, że już tej serii nie ma. Dalej, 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 dalej. Tutaj są City. Chwila, czy to jeszcze są? Tak, tutaj jeszcze są City różne. Można sobie przeczytać, jak się chce zatrzymać. Dokładniej. O, sporo z tych zestawów widziałem już dawno. Kiedyś. O, ten widziałem kiedyś gdzieś, tylko nie pamiętam gdzie. Komisariat. Chwila. Unikatowa minifigurka tego z tej gry jednej Lego, nie starej. Tutaj takie. Dzisiaj mam zamiar jeszcze wrzucić odcinek, przynajmniej jeszcze jeden. Dziś, a na jutro szykuję piernika K, trzeci odcinek sezonu pilotażowego. No, prastare. Dobra, no nie prastare, ale stare. Chwila, mi się wydaje, że... Tak, chyba ten zestaw mam na pewno. Ten mam chyba. A dalej to pewien nie jestem. W ogóle zapraszam na kanał Marmalade Gaming. On robi też animację od niedawna. Ma jakiegoś takiego oryginalnego piernika. Nie takiego samemu zrobionego. No to dalej City.
Speed Champions. Chwila. Speed Champions to kiedyś na stacjach benzynowych się dało niektórych dostać. Tutaj z Marvela różne. Z X-Menów rzadkie są już bardzo dziś. Strażnicy Galaktyki. Tutaj z DC różne. Tutaj z Lego Movie. Kanapa. Dziwne, że dla kanapy samej zrobili coś takiego. To książkę zrobili też. Tego nie wiedziałem. Co to jest napisane? A, dobra. Statek kosmiczny. Tutaj z Bionikli. Figurki Bioniklów wracają. Bionikle. Bionikle mają też jakiś ekskluzywny dla Netflixa serial, tylko na Netflixie podobno dostępny. Tutaj z Ninjago mają być. Można sobie zatrzymać i przeczytać tutaj. Chociaż pewnie już wszyscy zatrzymali dawno. I tutaj są różne z Ninjago, takie z czwartego sezonu chyba. Tak, czwartego na pewno. Tu też. Wiem, że ten zestaw ma nową wersję, tylko gorszą, bo nie ma złego, tylko jest dobry. Jest więcej. Tutaj są z trzeciego sezonu. A tu się streamy zaczynają. Chyba z ostatniego sezonu Chimy, tylko nie wiem którego. Chyba trzeciego czy drugiego, jakoś tak. Z Hobbita. Hobbita. I Ultra Agents. A, powiem ciekawostkę. Ta chwila, jak ona się nazywa? Toxikita jest z Lego Ninjago. Tylko w żadnej zestawie z Ninjago jej nie było. Tak samo jak tego oto niewidzialnego. Bo on się inaczej nazywał, tylko tam. Całkiem długi odcinek. Tutaj nadal Ultra Agents. Minecraft. Ten zestaw mam. Chwila, ten nie. Już I tutaj ze Star Wars się zaczynają. W Star Wars pokażę wam też ciekawostkę. Tutaj są jeszcze z Rebeliantów, jeszcze nie, tutaj jest ta ciekawostka. Ale tutaj. Ten zestaw. Chwila. I ci to powinni być gwardziści. A tutaj są jako mroczni szturmowcy. A ci... Chwila, a sekunda, nie, a. A ci to są mroczni szturmowcy, a są jako gwardziści. To jest błąd. Nie wiedziałem, że mam nawet ten katalog przez długi czas.
Tutaj jeszcze więcej Star Wars. O, tu jeszcze więcej. O, zrobili nowe. Ten zestaw zrobili odnowioną. Ten zestaw zrobili odnowioną wersję. Pokazuję palcem na ekran. Microfightersy. Są chyba te oryginalne. Jeszcze pamiętam, że tutaj gdzieś był błąd, tylko go znaleźć nie mogłem. Więc chwila. 7, 5, 0, 7, 2. No nie, dobra, nie. Cofam, nie mogę znaleźć błędu jednak. Lego Club. Technik. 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 Technik, technik, technik. Technik, technik. Technik, Mindstorms. Mindstorms to jest takie inne nadal istniejące, tylko teraz są już inne zestawy. Jeszcze jakaś strona jest? Nie, już nie. Tutaj jeszcze jest reklama starych minifigurek. No co, do zobaczenia w następnym odcinku. Tutaj był legolord K.